Podoba mi się, że Włodek, <laughs> to jest drugi raz, kocham to, że Włodek przyjeżdża na nagranie.
Co? Tak?
No i jak wiecie, my oczywiście nagrywamy codziennie, wiadomo, wiadomo. Ale gdyby tak było, żebyśmy nie nagrywali jednak jednego dnia, no to byśmy się przebierali do każdego odcinka i podoba mi się, że Włodek potrafi wziąć dwie czarne koszulki, jedna.
Nie, ta jest brązowa. Pierwsza była czarna.
Zobaczcie sobie odcinek poniedziałkowy, porównajmy.
A mam jeszcze czarną. Mam jeszcze czarną koszulkę. Jak się to mówi? Oversize.
Za, du- za duża.
To jest oversize.
Matka by powiedziała za duża.
Jak za dużo, jak to jest rozmiar?
Po starszym bracie.
To jest L-ka, nie? Żeby ukryć moje niedoskonałości brzuszne.
Nie ma takich rzeczy.
Yy, to jest twoja wina, że ja tak wyglądam, jak wyglądam, bo nie chcesz mi sprzedać wioślarza z House of Cards.
No proszę. Dzień dobry Państwu. To jest moja... Haha. No tak, to popatrz, wchodzisz sobie na Allegro.
O nie!
Hmm?
Tylko ty byś chciał taniej. To jest ta różnica, nie? Wpisujesz sobie Water Rover.
Tak, ja chciałbym taniej.
Tak.
Panie, ale to nie jest koncert życzeń.
Ty byś chciał taniej, no wiem. Ja go kupiłem za mniej, tak, tak, tak.
Ty dałeś mniej? A gdzie kupiłeś za mniej?
No nie no, kupiłem go kuźwa dziesięć lat temu, ziomek.
A.
<laughs> Więc ty nie, to nie jest tak, że ty nie możesz sobie kupić, tylko to po prostu byś chciał taniej, żeby go nie poużywać przez jakiś czas i sprzedać komuś drożej.
Nieprawda.
Prawda.
Nie wiesz tego.
Włodeczku, znamy cię dużo czasu i ty byś mi, ty byś mi mówił, no dobra, to za ile mi sprzedasz?
Tego nie wiesz.
Ja bym ci powiedział jakąś cenę, ty byś powiedział, ty byś powiedział, no <laughs> chłopiec se zaprojektował cenę.
Za trójkę byś mi sprzedał.
Za trójkę byś mi sprzedał, nie? Nie, za czwórkę.
Dobrze.
<laughs> Nie, ja ci tego nie sprzedam.
No dlaczego nie?
A dlaczego?
Nie. A poza tym Karolina używa.
No a dlaczego nie?
<laughs> Po pierwsze, bo Karolina używa, po drugie, bo nie. Patrz, ktoś sprzedaje takiego używanego.
O.
No, za cztery tysiące.
A ja chciałem za trzy.
Witamy Państwa w naszym koncercie życzeń.
Chciałem ci coś pokazać, wysłałem ci na Telegramie.
Ja...
Post na Instagramie, tylko to jest karuzela. Nie, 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 chodzi o konkretne zdjęcie.
No co mi znowu tego pismaka pokazujesz?
Ale nie, chodzi o mnie w tym. Popatrz na to zdjęcie. Chciałem docenić tutaj fotografa, nie wiem, kto robił to zdjęcie. Patrz, jak się świetnie bawimy. I teraz chciałbym, żebyś ty przeprowadził taką analizę, recenzję tego, co, co widzisz. Czy tu jest dwóch mężczyzn, którzy się świetnie bawią? Co ty widzisz? To jest szczery śmiech z mojej strony?
Nie.
Szczery, Włod!
Nie.
Jasne, że szczery.
Yy, właśnie oczy się nie śmieją.
Oczy mi się k***a śmieją całe. Jak nie śmieją mi się całe pomarszczone są oczy? Śmieję się do rozpuku. No nie wiem, wrzucisz to do czata?
No a dlaczego nie?
No dobrze.
Moim zdaniem to nie jest szczery.
A...
Ja twoje oczy znam, Karol. I te oczy, te oczy...
Ale Włod, ale ja się nie mogę śmiać tak jak w Welesie, jak prowadzę event. Nie mogę się aż tak bardzo śmiać.
No.
No dlaczego nie?
Ja się to, tak mogę śmiać tylko tu i przy Karolinie.
No ja stary dosyć dobrze się bawiłeś.
A skądże znowu?
A on jest pewny siebie. On ma, on, on ma pewność siebie wysoko.
Ale to jest jego event, to jest jego event.
A, to jest na jego cześć.
Na jego cześć, ku jego chwale.
On tak wygląda, jakby ci robił mansplaining. To jest takie pozwól, że ci wytłumaczę.
Dziękuję bardzo.
Trzeba pamiętać, że zdjęcia nigdy się nie da mieć sto procent pewności co do czyichś emocji.
<laughs> No tak! No tak.
Możemy jedynie oceniać po mimice, mowie ciała.
Przepraszam, czy on ma szybkie, cicho biegi zamiast eleganckich bucików do tego garnia?
Stary, nie stać go na fajne buty.
No wiesz co, Remigiusz, no wiesz co.
No wiesz co, no...
No właśnie nie wiem.
Buty mogłyby być lepsze. U mnie to jakby wiadomo, to jest po prostu wieś, że tak powiem.
No ty też masz.
No ale u mnie nie kryją się z tym, że są sportowe, nie? A u niego są takie, że wiesz, niby udają eleganckie, a nie są. Ja ci nie puściłem najważniejsze rzeczy.
Przez pół tygodnia myślałem o jednej rzeczy, którą mam ci puścić i jej jeszcze nie puściłem.
Ola, daj... Da, daj to na początek odcinka, Ola.
Oczywiście, jak najbardziej.
Włod. Puszczę ci coś i chcę jednej tylko od ciebie rzeczy. Chcę, żebyś powiedział szczerej twojej opinii, czy to, co jest tam w warstwie tekstowej powiedziane, to czy ty się zgadzasz, czy nie.
Szczerej reakcji.
Dobra? Gotów? Można nawet zamknąć oczy. Wczuj się.
Wczuć się.
Zoom na Włodka.
Nie rzucaj się tam.
Ale nie nagrywamy ekranu?
Nie, to jest audio potrzebne.
Uwaga, proszę państwa.
Kiedyś ludzie mieli mniej, lecz byli bliżej siebie. Dotyk palców szeptał, gdy milczały usta.
Jeszcze raz.
Kiedyś ludzie mieli mniej, lecz byli bliżej siebie.
Nie? Bo to jest od...
To jest A I, rozumiem.
To jest, to jest raczej A I i to jest kawałek krążący od jakichś paru tygodni, jako kiedyś ludzie mieli mniej, lecz byli bliżej siebie.
Uważam, że, że ludzie chcieliby myśleć, że dawniej inni yy, społeczeństwo było bliżej siebie i szuka usprawiedliwienia na to, co mogłoby yy, za tym stać.
Mhm. Mhm.
Myślę, że nie byli bliżej siebie.
Uuu.
Myślę, że borykamy się z grubsza z tymi samymi problemami społecznymi od tysięcy lat. Traktowania się źle, dzielenia na grupki. Nie wiem, czy się to tak z roku na rok tylko polepsza albo tylko pogarsza, e, więc nie wiem, czy ludzie mieli się byli bliżej siebie.
Wow! Wspaniała, dogłębna analiza meme. Kocham.
Ale chcielibyśmy w to wierzyć. O, chcielibyśmy w to wierzyć.
Ale przy, przyznasz też, że kanał Nuta z duszą wygląda jakby, wiesz...
Bardzo, bardzo. No panie. Ale to mnie, to, to Rambo mnie ciekawi bardzo. Pokaż mi Rambo.
Olu, jakby obrazek nie ma znaczenia, to tylko dźwięk. O, ja chcę już spokojnie.
Na niebie tańczyła wolność, na klatkach życia uczył nas czas. Na bazarach szum.
A ludzie nie wiedzą, że to jest A I, ci co komentują.
Wiem, wiem. Dlatego też to kiedyś ludzie mieli mniej, ale byli bliżej siebie, jest tak... Jest, to jest hit, stary. To jest hit, tak, to, to jest hit już na YouTubie, bo ma trzy przecinek dwa miliona, a na TikToku to stary repostów jest bardzo dużo.
Tak? A gdzie, na TikToku?
Tylko że na TikToku to są ironiczne reposty, nie? Że wiesz, kiedyś ludzie mieli mniej, kiedyś ludzie mieli mniej, ale byli bliżej siebie.
Ale być bliżej siebie.
Nope. Tak bardzo chciałem ci to puścić, ale kurczę, no powiem ci, że zrobiłeś tak. Tu obszedłeś mnie bokiem.
Nie, bo...
Trochę nie wiedziałem, jakie masz poglądy, jak to mówiłeś.
Nos nostalgia za tym, co było, to to samo, co pragnienie czegoś, co może być, a nie wiadomo, czy będzie z przodu, tylko w drugą stronę.
Ola, proszę, proszę, daj czarno-białego Włodka i jakiś tekst.
Zamiast, zamiast zająć, zamiast, zamiast, zamiast zająć się tym, co jest dzisiaj.
Włodko Elio, błagam, co mówiłeś.
Nostalgia za tym, co było, to to samo, co pragnienie czegoś, co może być, a nie wiadomo, czy będzie z przodu, tylko w drugą stronę.
Ty tego już i tak nie powtórzysz.
Zamiast...
To już poszło.
Ale nie, bo to się...
Mamy to.
Brzydko to powiedziałem.
Pięknie to powiedziałeś.
Ja, bym to, ja na kartce ja bym to ładnie napisał. W sensie, na Twitterze, na Twitterze bym to ładnie napisał.
Ale jest dobrze, tak jak było. To jest tak dobre.
Ale dobre.
Takie dobre to było.
Ale lepiej się skupić na dzisiaj. Jak dzisiaj możemy e, być bliżej siebie? Co możemy dzisiaj zrobić, żeby być bliżej siebie?
Co ty możesz zrobić, żeby pomyśleć...
Jechać autobusem gdzieś.
<laughs> No.
W autobusach są ludzie bliżej siebie. W zatłoczonych autobusach.
Możesz być w autobusie pełnym ludzi, się czuć samotny, jakby to samo z siebie nie...
Załóż taki kanał Nuta z duszą, jak ja cię proszę.
No ale ludzie się czują samotni w autobusach, Karol.
Kiedy ostatnio jechałeś autobusem?
Autobusem.
Pamiętam, była <laughs> późna komuna. Wiało wtedy, takie k***a zaspy były.
Autobus... Autobusem nie pamiętam, ale tramwajem jeżdżę. Ostatnio jeszcze więcej.
O, okej.
I to, no i tak, i w Krakowie, i tutaj też.
No to prawda, jakoś niedawno do mnie jechałeś tramwajem.
No, chciałem po prostu, wiesz...
Poczuć jak...
<laughs>
No, ja ci nie będę tych słów kończył. Poczuć jak to ludzie sobie radzą.
Radzą. Nie, po prostu to siedzenie też w Uberze i to, ta niezręczna cisza, że jedziesz z jakimś nieznajomym kimś i nie wiesz, czy coś mówić, czy nie mówić, jakoś jedziesz w jego aucie, to jest jego auto.
No.
A w tramwaju to jakby to samo jedzie, czy to pojedzie, czy bez ciebie, czy z tobą, czy pojedzie, czy i tak jedzie.
To prawda.
Tak jak samoloty między Krakowem a Warszawą, czy to ktoś jedzie do fryzjera.
Do fryzjera na przykład, nie?
To i tak leci.
A propos Wersow, jest nowa drama. No taka, wiesz, drama, no, jak burza w szklance wody, że ma nowe mieszkanie. To jest osiemdziesięciometrowe mieszkanie, które służy tylko jednemu celowi. Żeby tam przychodziły paczki, które ona dostaje. To, co dostaje, to, co sobie kupuje. W tym mieszkaniu spotyka się, żeby robić unboxing i ona ma tylko po to, to mieszkanie tylko po to, żeby tam było to składowisko. Szczerze mówiąc, chciałbym mieć specjalnie mieszkanie po to, żeby, żeby trzymać sobie tam, wiesz, paczki, nie?
W ogóle, czekaj. A znasz ten Freddie Mercury House in London?
I oni cały czas bajdurzyli po angielsku, nie dało się nic zrozumieć.
Are you very, very rich?
Oh, I'm extremely rich.
Do you like being rich?
Of course.
What do you do with your money?
I flaunt it.
A flaunt it.
What do you do with your money?
I spend it.
On what?
On furniture and I buy houses. I've got this house in London, which I've had for four years, and I haven't moved into it yet.
To, to o tym ta piosenka była.
No nie no, wiesz.
Kiedyś ludzie mieli mniej <laughs> i byli bliżej siebie.
No ale czekaj, ale Freddie Mercury nie miał mniej, jak się okazuje.
A był bliżej ludzi.
A był bardzo blisko ludzi.
Był, był, był bardzo blisko. Odkryłem ostatnio taki sklep z Klum. O, to możecie mi dać znać, czy to jest sklep z badziewiem, czy to jest fajne, bo wygląda nawet ładnie, ale na Trustpilocie i na opiniach jest takie, że to badziew.
No. No to k***wa Włod, masz odpowiedź. A, bo ja wiem, o co chodzi, ale taniej i wyglądają jak oryginały.
Wiesz co? Dobra, nie. Taniej. I są z drewna mango.
Czemu chcesz kupować rzeczy, które ci się pewnie rozpadną, jak te...
Bo stary mają cały dział.
Włod, ja już siedziałem u ciebie w mieszkaniu na krzesłach, które się rozlatywały pod moim dupskiem. Krzesło mi się wylosowało z rozjebaną nogą.
Oj. <laughs> Nie.
No giba się, Włod.
No i co, źle ci było?
Źle mi było. Za każdym razem, jak do ciebie przychodziłem, musiałem dobijać nogę, żeby się nie wywrócić.
O, stary, patrz, stary, cała, jest stary, masz stary, wszystko do domu na święta. Możesz sobie przestroić stary dom.
Zamawiaj. Zamawiaj. Zamawiaj wszystko. Bierz stąd wszystko. Bierz wszystko.
Patrz, stary, jaka piękna choinka!
Ja pierdolę, to jest najbrzydsza choinka, jaką widziałem w życiu. I Monika ci jej nie pozwoli kupić i tak na całe szczęście, bo Monika ma gust.
W gustach się nie dyskutuje, albo się je ma, albo nie.
O gustach, o gustach się dyskutuje zdecydowanie. Tą se kup. Taką zabiedzoną. Taką.
pięćset złotych zabiedzoną.
Że pięćset.
Ty się zabiedzoną.
Gówno. A masz już choinkę, czy nie?
No nie mam, stary, dlatego...
Ty nie masz choinki?
No może mam.
Ziomek, jest piętnastego stycznia.
Znaczy nie wiem, czy... Stary, popatrz, popatrz, jakie piękne, stary, to by się...
A dobra, zatrzymajmy na chwilę karuzelę śmiechu.
A dlaczego? Dlaczego?
E...
Nie, poczekaj, poczekaj, nie, nie jedź dalej.
Ja próbuję to serio wysądować. Czy to ci się podoba?
Nie.
A pokaż mi coś, co ci się podoba, tak nieironicznie. Serio. Jedną rzecz mi znajdź. Jedną. Takie coś, żebyś faktycznie kupił.
To może by uszło, jakbym zamknął oczy.
Które?
O to.
To ci się podoba.
Nie powiedziałem, że mi się podoba. Powiedziałem, że może by uszło, jakbym zamknął oczy.
Okej, a no wyjdź z choinek, wejdź w jakieś meble, wejdź, wejdź w sofę.
No a... A, nie, no to, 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 to mam, to już widziałem.
No, no to proszę, no to proszę bardzo, no to pokaż.
Właściwie to jest spoko.
Mhm.
I ta karta jest spoko.
Ile kosztują?
Jest koło piątki. No to nie wygląda źle.
Mhm.
Nie wiem, czy jest wygodne.
Raz, czy one będą wygodne, czyli jakość obicia, i dwa, czy się je dobrze czyści, czyli też jakość obicia.
Tak. To... O! O, w ogóle muszę ci pokazać. Byłem na tournée, bo musimy tą sofę wybrać, nie? Pomyślałem, przejadę się po tych wszystkich tych, tych zakopiańskich.
Bo tam jest to zagłębie wszystkich sklepów. Max Flize, nie Max Flize i tak dalej. No wiem.
Tak, Max Fleece byłem, Genua Meble, Genua jest Genua, więc mówię na to Genua Meble, Genua, Agata Meble, stary, w Mercury Market nawet byłem, w Ital Meble byłem.
Ikea tam jest? Naprawdę? Genua meble? Hmm. Jak ty sobie dajesz z tym radę? To jest chodzenie.
Super, cieszyłem się, cieszyłem się.
Lubisz chodzić po sklepach?
Nienawidzę. Jest to dla mnie ciekawe zjawisko, że czułem się tak staro.
No.
W sensie jak wszedłem do Mercury Market i pomyślałem, ja pierdzielę, mam wrażenie, że nawet jak będę miał osiemdziesiąt lat, nadal nie będę mógł chodzić, że będę się źle czuł.
No. No.
Jakie to jest nudne. Już widzę, że nudne! To jest Mercury Market, który wygląda jak jakaś fabryka chińska.
Na co ja patrzę?
Stary, ja też nie wiem.
Czekaj, zerknę.
Tu masz tak. Tu masz.
No przecież to jest Obi.
Ja.
Włod, ty nie byłeś w Obi nigdy?
Patrz, tu stary jakieś garnki, jakieś talerze, kasa, kasa, kasa. Co chwilę było hit, hit, hit. Wszędzie hit, stary, co chwilę był hit.
Byłeś kiedyś w sklepie?
Ja.
Włod mi pokazuje najbardziej normalne zdjęcie marketu.
Stary, tu nagrałem, stary, że sobie jadę.
Ty faktycznie nie musisz jechać do Japonii. Ty wystarczy, że się przejdziesz do Mercury Market.
O, a, bo mnie bawiło, że tak skrzypi.
<laughs> Trochę skrzypią, no. To prawda.
O, to jest Ital Meble. To ta, ta, ta była nawet, ta była mięciutka, ta była fajna, to wysłałem Monice, tylko że ten, tą nereczkę byśmy wymienili na coś innego.
Mhm.
To nie są tanie rzeczy.
A ile kosztowała taka Ital Meble?
A tu dostałem to, e, z piętnaście.
Taka...
Będzie Black Week.
Możemy się zatrzymać?
Czy coś chcesz powiedzieć mądrego?
Nic mądrego. Tak czułem właśnie. Tej nie widziałeś, tej nie dotknąłeś, nie, widzisz tylko zdjęcia, prawdopodobnie rendery. Tą widziałeś, tej dotknąłeś, na tej usiadłeś. Jest spoko. piętnaście tysięcy. pięć tysięcy. Ja nie mówię, że to jest niemożliwe. Ja nie mówię, że to jest niemożliwe. Ja mówię, że może się kryć coś za jedną trzecią ceny.
Tym, że oni nie muszą mieć salonu, żeby...
Oczywiście, że tak. I to spadło z tira, k***a, jest bez folii.
Oczywiście, że tak.
Oczywiście, że tak. piętnaście tysięcy za piętnaście tysięcy za sofę to jest dużo.
Oczywiście, że tak.
Ja nie mówię, że to jest normalna cena, która powinna być, tylko to jest właśnie moim zdaniem duży błąd. Jedziesz do sklepu z drogimi meblami.
A już... To...
Poczekaj, posiadasz sobie na tych meblach, a ponieważ design jest dość powtarzalny w niektórych sferach, mówisz, piętnaście tysięcy? No tak, bo oni mają salon, coś tam, prowizja, te... Wracasz do domu, robisz tak. Zrób mi herbaty z cytryną.
I całą noc będę się...
I k***wa siedzi, nie? I znajdujesz jakiś sklep. Ja nie mówię, że to są złe meble za, na pewno i zawsze, ale znajdujesz jakiś sklep. Wygląda podobnie i mówisz, piątka? piętnaście? Tych zdzierców nigdy w życiu. I może to będzie Top sofa życia.
Ja ci, bo cały dzień tam chodziłem, ci zakończę, pokażę ci tutaj na kompie potem sofę, na której siedziałem, którą bym chciał kupić, którą była najwygodniejsza z jakiś...
Proszę. Super.
Cały dzień siedziałem.
Super, super, super.
Za chwilkę do niej przyjdziemy.
Dobrze.
Nie chcę, nie chcę, nie chcę, żeby mnie ktoś jakby tam oskarżał, pozywał i tak dalej.
Panie, ale to nie jest koncert życzeń.
Ale naprawdę, kurde, powiem wam, mówię o swoich odczuciach.
No. Proszę.
Te, te, okej, te meble są tanie, ale one są, kurde, niewygodne, powiem wam. Dla mojej dupy są twarde, niewygodne. Może takie mają być? Może ludzie takie lubią?
Twarda to nie znaczy zła, moim zdaniem.
Właśnie, wiem, właśnie dlatego mówię.
Właśnie
Jaki mebel?
jakby nie te poduszki, to ona nie jest taka zła.
Stary, to jest, to jest taki paździerz, jak to zobaczyłem, to było...
Ale nie z wyglądu.
No właśnie, to jest najgorsze, co zobaczyłem tego dnia w ogóle. Złote nóżki.
I nie jest taka najgorsza.
Wysłałem to mamie, mama mówi, mama mówi, o jaka fajna. Ja mówię, mamo, wysłałem to jako żart.
No.
To jest jak lata dziewięćdziesiąte, chłop se otworzył sklep, potem dobrze mu się wiedzie i kupuje sobie nowe meble do salonu.
Ale proszę, proszę ci z was, którzy mają tego typu sofy, nie piszcie później maili.
Eee... <laughs> Tak, przepraszam. Każdy ma gusta swoje. I potem zrobiłem, mówię, wysłałem do Monicy, mówię, o, mówię, patrz Monice, patrz, jaka słodka kanapa.
A usiadłeś na niej?
Nie mógłbym mieć w domu kanapy, która tak wygląda.
Ale czy usiadłeś na niej?
Nie.
Ale wiesz, że jest turbo wygląd.
Nie mogę, stary, wchodzić do domu.
To jest taki fotel, to jest taki fotel prezesa.
Nie mogę, wiem. A to nie, a to nie, to pytałem Moniki, czy nie chcielibyśmy mieć takiej kanapy, która ma taki, taki jakby przeryw na kubki, żebyśmy sobie mogli...
Wracasz do domu. No nie!
<laughs> Powiedziała, no to sam powiedziała.
O nie! Powiedziałeś to na głos?
Oto, oto, stary, patrz, mówię Monice. <laughs> Karol, Karol jak ten kot.
Ja...
O, a tu gość wygląda jak ja, no nie?
Totalnie. Ma ciemne włosy dłuższe.
Trochę wygląda jak ja. To to już jest Max Fleece, to ta mi się podobała. Stary, w Max Fleece są sofy, które kosztują sześćdziesiąt tysięcy złotych.
Mogłam kupić za to dziesięć kilo karpia.
No to, o, i tu już jesteśmy w sklepie, który mi się najbardziej spodobał. Się nazywa Vieri Divani. Nie wygląda jakoś przebojowo.
Wygląda słabo.
Wiesz co?
<laughs> Znaczy nie, no.
Nie wygląda przebojowo, ale była super wygodna.
Ale jeżeli jest super wygodna, to...
Usiadłem na niej i się czułem, jakbym pływał w obłoczku. I pokazywałem Monowi, że ma taką jeszcze tutaj otwieraną szufladkę.
Mhm.
Powiedziała, że takiej wieśnia wieśniozy, takiej wieśniozy nie będziemy mieć.
Boże, trzymajcie mnie. Trzy, trzy.
Co ci się nie podoba w tym rozwiązaniu? Pani powiedziała, że możemy tego nie robić, a ja uważam, że to jest fajne.
Eee.
A ty masz skąd sofę?
Obecnie z Ikei.
Tą masz?
No, zwykła, niedroga sofa z Ikea. Jest git. Ja jestem zadowolony.
To może taka niebieska, Karol. No dobra, ale żeśmy sobie pogadali.
<laughs> O sofach, drodzy Państwo, ja na koniec odcinka pozwolę sobie zaapelować. Piszcie maile.
Nie, nie piszcie.
Piszcie, piszcie.
Nie, nie piszcie.
Piszcie, piszcie. Co się będziecie hamować? Piszcie maile do nas.
Ale co? co ale o co?
No, co myślicie, czy to fajne, nie fajne, co Włodek pokazywał?
A to, a to mi się ma podobać, a nie im.
Ja wiem, ale jestem ciekaw.
No i nie siedzieli na niej, to trzeba usiąść. Co chcesz z internetu kupować sofę, stary? Bez siedzenia na niej.
Dokładnie, dokładnie.
Co tak robi, stary?
Nikt tak nie robi. Drodzy Państwo, dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Dziękuję pięknie wszystkim, którzy dołączyli do grona patronów naszego programu. Trzymajcie się, moi drodzy, i bądźcie stronniczy.
Lekko.
Kiedyś ludzie mieli mniej, lecz byli bliżej siebie.
Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat. Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje, niech żyje, niech żyje, niech żyje.